Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy grać w chowanego o 100 zł. I jestem dzisiaj z Przemiksem oraz z mikrofonem.
Także najpierw uczestnicy będą mieli 5 minut na schowanie się, a później ja będę miał 10 minut na znalezienie ich. Jeśli znajdę jedną osobę, to druga zgarnia nagrodę główną. Jeśli znajdę obie osoby, to ja zgarniam główną nagrodę, a jeśli nie znajdę żadnej osoby, to dostają one po 50 zł.
Szybko lecimy, widzowie. Dobra, jest plan taki, żeby się schować w pewnym miejscu, już wam pokażę. Nie wiem, czy to zmieszczę, ale czemu nie spróbować? Nie, nie zmieszczę się.
Zmieszczę się chyba tu. Właśnie tu zmieszczę. To chodzi, widzę, że gramy o 100 złotych.
Ale lecimy do innego miejsca. Dobra, więc dobra. To BMW! Już kurwa, ju!
Dobra widzowie, ja jestem bardzo podekscytowany. Czekam w tym momencie, aż oni się schowają. Jestem ciekawy, jakie oni będą mieli kryjówki.
Omygy. Idę do tej szafy. Wchodzę. Nie! Wiem! Nie! Wiem. Siema. Idę po tą plandekę.
Dobra widzowie, także minęły właśnie już 3 minuty, zostały im tylko 2 minuty na schowanie się, także jest mocno, lecimy.
Idę do pewnego miejsca. Dobra,
A w sumie możesz do szafy iść. Możesz do szafy iść.
Nie wiem, czy jest miejsce w tej szafie. Nie wiem, czy mam stać. Dobra, przemyślę tą szafę, jestem za wysoki. Chyba wejdę sobie tu. Dobra, jesteśmy, jeszcze tu się schowam. Jeszcze mamy 2 minuty. Ja stąd nie wychodzę. Miejscówka jest dobra. Nikt mnie tu nie powinien zauważyć. A do wygrania 100 złotych. 100 złotych jest do wygrania, więc jest o co walczyć.
Dobra widzowie, została mi tylko minuta, jestem naprawdę bardzo podekscytowany, jakie będą ich kryjówki. Za chwilę już ich będziemy szukać.
Jeszcze ma jakieś 5 sekund, powinienem wyjść i krzyknąć. Więc zobaczymy, co będzie z tego.
Kryjówka gołcik. Mnie tu nigdy nie znajdzie.
Postawiłem na niego pułapkę. Tylko mam nadzieję, że nie spojrzy pod tą plantekę. Bo jestem pod planteką w tym momencie.
Dobra widzowie, minął im już czas, także ja lecę, ponieważ będziemy szukali. Najpierw sprawdzę sobie tutaj, co jest tu. Tutaj nikogo nie widzę. Nikogo nie ma. Sprawdźmy w tej szafie. Okej, tutaj nikogo nie ma, to jest trochę zdziwiające. Lecimy dalej, spróbujemy za domem. Nikogo tutaj nie ma. Kurde, oni są mocni. Lecimy w tym momencie do ogrodu, ale to by było mocne, jakby się ktoś w tych malinach schował. O kurde, drzwi do warsztatu są otwarte, to może być znak, widzowie. Idziemy. Tutaj też nikogo nie ma. Dobra, w warsztacie nikogo niestety nie ma. Spróbuję sobie teraz pójść tutaj. Tutaj zatuję, tu też nikogo nie ma. Dobra, spróbujmy pójść do stajni.
Dobra, tutaj ktoś musi być. Tutaj nikogo nie ma. Tutaj też, pod stołem może? Nie, nikogo nie ma. W tej kryjówce. Jest tu ktoś?
Jest, let's go, mamy!
Jest, let's go! Mamy Przemiksa! Sigma.
No to tak, Gania.
Sigma.
No Jezu, Tak.
Wiesz, gdzie jest? To nie mów mi, nie mów mi, bo ja jeszcze muszę znaleźć. Możliwe, że ktoś tutaj w aucie jest, ale to by było mocne. Nie, auto jest zamknięte, więc nikt nie może tutaj wejść. W warsztacie już byliśmy, widzowie. Także lecimy tutaj. Ty, możliwe, że tutaj ktoś jest, bo tu jest otwarta. Tak, niestety nikogo tutaj nie ma. Tak, niestety nikogo tutaj nie ma. Tutaj też nikogo nie ma. Tutaj tak samo. Ale by było mocno, jakby się ktoś w tym kontenerze schował, ale raczej tutaj nikogo nie ma, bo nikt by tego nie otworzył. Dobra, widzowie, ja chodzę w tym momencie po ogrodzie, natomiast nikogo tutaj nie widać. Ale by było mocno, jakby się ktoś tutaj w tych grządkach schował, to ja bym go w życiu nie znalazł. Na razie nikogo nie widzę tutaj. Kurde, ale się dobrze mikrofon schował. Sprawdźmy wokół kompostownika. Okej, tutaj wiadomo, nikogo nie ma. Nie, no to by była zbyt basicowa kryjówka, żeby tutaj ktokolwiek był. A mikrofon ma kryjówkę, ja nie mogę, ja go nie znajdę. Gdzie on mógł się schować? Właśnie nie wiem. Sprawdźmy sobie tutaj, bo może tutaj rzeczywiście ktoś jest, nie? Nie no, to by było zbyt mocne. Jakby się tutaj ktoś schował. To by było zbyt mocne. Sprawdźmy jeszcze raz w tym. W tej stajni, nie w stajni, tylko w tej. W tym. Tutaj. W tą. Kurde, nie umiem mówić. Musi tu ktoś być, no. W koszu. Ja pierniczę, by było. A tutaj. Tego się chyba nawet otworzyć nie da, ja pierniczę. Myślałem, że ktoś tam już jest, a to była jakaś butla z gazem. Dobra, nie ma tu nikogo. Słyszałem, że ktoś tam otwierał drzwi. Co tu się stało? Czemu drzwi się otworzyły? Bo ktoś stąd uciekał? Nie no, chyba nie. Gdzie może być mikrofon?
No tutaj go wiadomo nie ma. Ty, a co gdyby on był w tym aucie? Nie, chyba go tutaj nie ma. Nie, nie ma go tutaj. Kurde, on ma jakąś mega mocną kryjówę. Zostały mi 2 minuty. Gdzie on może być? 2 minuty, 2 minuty. Tu go nie ma. Ty, co gdyby się ktoś tutaj schował? Nie, to by było za mocno. W tej skrzyni co tutaj jest? Nie no, to by się chyba nawet nie zmieścił. Nie, tutaj musi być. Nie, tutaj musi być.
Nie! Nie!
Jesteś?
Nie!
Jesteś?
Nie!
Jesteś?
Minuta!
Ja
Wygrał! Minuta! Minuta! I bym stówę wygrał!
Ja pierdzielę.
Minuta! Daj jakąś nagrodę pocieszenia.
Dam! Dam ci jakąś, jeszcze nie wiem jaką.
Ile? A jak za wygranie było ten 100 zł, to daj mi tak z 5.
No dobra, 50 zł ci dam.
50.
Dobra, także widzowie, dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym filmie. Siema!
Nara!
Ale dobra, nie spodziewałem się, że cię tu znajdę.
To już się cieszyłem.
Ja pierniczę.
Mi zabrakło 40 sekund do wygrania.
No, dosłownie. Dobra widzowie, także ja w tym momencie dostaję 100 zł za to, że znalazłem wszystkie osoby. Dziękuję bardzo. Mam nagrodę główną. A dla mikrofonu jeszcze dwie dychy za nagrodę pocieszenia.
20 zł.
Proszę.
Dzięki.